Dzień dobry, witam wszystkich oglądających mój film bardzo serdecznie. To ja, nazywam się Mateusz i mam 11 lat. Chciałbym opowiedzieć Wam o mojej rodzinie, która jest dla mnie bardzo ważna. Mój tata nazywa się Sławek i pracuje jako ślusarz. Uwielbia remonty i naprawy. A to moja mama. Ma na imię Dorota. Pracuje jako główna księgowa, a w wolnych chwilach próbuje nas wychować. Mówię nas, bo mam jeszcze dwóch braci, Oskara i Sebastiana. Oskar ma 15 lat, chodzi do drugiej klasy gimnazjum i bardzo lubi swój komputer. W przyszłości planuje zostać programistą. Sebastian to mój młodszy brat. Ma 10 lat i bardzo lubi grać na gitarze elektrycznej. Chodzi na lekcje gry i w przyszłości planuje założyć zespół muzyczny. Natomiast ja lubię jeździć, psuć i naprawiać małe autka spalinowe i elektryczne. Razem z tatą jeździmy na modelarnię. Własny warsztat mamy też w domu, a dokładnie w pokoju rodziców, co widać na zdjęciu. Mieszkamy w Pieszycach, małej miejscowości niedaleko Dzierżoniowa, w domu jednorodzinnym. Jest on dla nas miejscem do pracy, nauki, wytchnienia, realizacji marzeń i zainteresowań, przeżywania emocji, tych dobrych i złych. Jest naszym miejscem na ziemi, w nim walczymy o przetrwanie, a nasi generałowie, czyli rodzice, walczą o naszą przyszłość, zmagają się z trudami dnia codziennego. Nasz dom jest takim naszym małym Westerplatte. Jest w nim miejsce dla całej naszej rodzinki oraz dla naszego pupila Lakiego, trzyletniego, bardzo energicznego psa rasy mieszaniec, który cały dzień biega po naszym ogrodzie, ale i tak najbardziej lubi spacery. Ja przestaję już opowiadać, ale zobaczcie proszę jeszcze dwa występy. Mój, jak jeżdżę autkiem, oraz mojego brata Sebastiana, jak gra na gitarze. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.
On mnie rzucał kamieniem.